Tak, jestem nad wodą, nad małą zaporówką. Jest to dzika woda, około 20 hektarów ma. I dzisiaj przyjechałem wybrać sobie miejsce, gdyż chcę 3 zasiadki zrobić, jednodniowe, w odstępach 2 dni, co 2 dni chcę sobie siąść na cały dzionek. Ale najpierw, zanim to nastąpi, to trzeba wybrać sobie miejscówkę, zanęcić sobie chcę dzisiaj i troszeczkę popływać pontonem, kamerą popatrzeć na dno, pomierzyć głębokość, żeby po prostu sobie to jak najlepiej przygotować. Miejsce, które sobie wybrałem, będzie się tam znajdowało, koło tych zwalonych drzew. Dokładnie tutaj będę sobie chciał siąść. Stanowisko jest małe, dosyć ciasne. Na jedną osobę, ale się nadaje. Tak, teraz popatrzymy, co tam na dnie się pokaże. Ok. Spuszczam kamerę. Odległość około 2 metrów. Głębokość. Teraz jestem na głębokości około 4 metrów. 4 metry. Tak, pokazują się jakieś patyki, krzaki we wodzie. Są to pewne plusy i minusy. <clears throat> Może to oznaczać ryby w tym miejscu? Może to oznaczać również zaczepy. Ale tam gdzie zaczepy, tam jest też i ryba. Tak, zeszłem troszeczkę głębiej kamerą. Jestem na głębokości około 7 metrów. Głębiej już nie będę chciał schodzić. Od brzegu nie jestem daleko. To znaczy, że tutaj dość stromo spad jest. Na tej głębokości również widać jakieś większe kamienie się pokazują co kilka metrów. Okej. Głębokość około 3 metrów. I od tej głębokości będę nęcił na tym spadzie od 4 do 7 metrów. Taki odcinek będę chciał sobie zanęcić. No około 2 godzin minęło od momentu, kiedy zanęcałem. Ostatni rzut okiem na miejscówkę. Pierwsze bąble się pokazują na zanęconym miejscu. Nieźle. Tam jest wieża, która właśnie reguluje śluzą, gdzie jest woda spuszczana. Tutaj, gdzie teraz stoję, jest około 11-12 metrów. Gdzieś w połowie drogi do drugiego brzegu.
Tak, a ja nęciłem właśnie tutaj przy linii brzegowej, nie za daleko. Głębokość między 4 a 7 metrów. Przy samej wieży, wkoło wieży jest około 20 metrów. A tam jest tama. Zobaczymy, miejscówka jest zanęcona. O, znowu tam coś bąbluje. Tak, bąble się pokazują w miejscu zanęconym. Zobaczymy. Jutro z rana tu jestem. Mam nadzieję, że cała praca nie poszła na marne, że jakiś efekt z tego będzie, że będę mógł kilka karpi sfotografować. Zobaczymy.